W dzisiejszym materiale Sony szykuje rekordowe zniżki na tegorocznym Days of Play. Polski Skyrim zbiera wysokie noty u recenzentów. Capcom może zastosować poważną zmianę w Resident Evil 9 oraz wiedźmiński pad w astronomicznych cenach. Zapraszam do oglądania. Capcom, znany z umiejętnego odświeżania swojej flagowej serii, ponownie wzbudza zainteresowanie społeczności graczy. Tym razem chodzi o Resident Evil 9, które według wiarygodnego źródła Aesthetic Gamera ma porzucić ostatnio stosowaną perspektywę pierwszoosobową na rzecz bardziej tradycyjnego ujęcia zza pleców bohatera. Jeśli te informacje się potwierdzą, będzie to pierwsza gra z głównej linii od czasu Resident Evil 6, która od podstaw została zaprojektowana z myślą o widoku trzecioosobowym. Informator znany z trafnych przecieków na temat poprzednich odsłon cyklu podzielił się swoimi rewelacjami na platformie X. Według niego twórcy pracują nad grą, która od początku miała być budowana w duchu klasycznych rozwiązań, charakterystycznych dla głośnych remake'ów drugiej, trzeciej i czwartej części serii. Jednocześnie pojawiają się sugestie, że Capcom może rozważać dodanie opcjonalnego trybu FPP, niejako lustrzanego odbicia tego, co studio zrobiło w wersji Gold Edition Resident Evil Village, gdzie wprowadzono możliwość gry w trzeciej osobie. Warto jednak zachować ostrożność. Sam Aesthetic Gamer zaznacza, że mimo jego wcześniejszych trafnych przewidywań należy traktować te doniesienia jako nieoficjalne. Capcom do tej pory nie udzielił żadnego potwierdzenia ani nie zaprezentował konkretnych informacji dotyczących najnowszej odsłony serii. Niemniej jednak coraz częściej pojawiają się subtelne sygnały sugerujące, że produkcja gry weszła w zaawansowaną fazę rozwoju, co tylko podgrzewa atmosferę oczekiwania. Potencjalny powrót do widoku trzecioosobowego może przypaść do gustu fanom bardziej klasycznego podejścia, które odniosło ogromny sukces w odświeżonych wersjach wcześniejszych części. Taki kierunek byłby odpowiedzią na oczekiwania graczy, dla których immersja nie musi oznaczać rezygnacji z szerszego kadru i bardziej filmowego podejścia. Z okazji dziesięciolecia jednej z najbardziej wpływowych gier RPG ostatnich lat firma Microsoft zaprezentowała dwa wyjątkowe kontrolery Xbox inspirowane światem Wiedźmina 3. Unikatowe akcesoria stworzone we współpracy z CD Projekt Red nawiązują estetyką do charakterystycznych elementów serii, dominują chłodne metaliczne barwy, a całość zdobią runiczne znaki i symbolika znana fanom Geralta z Rivii. Na obudowie nie mogło zabraknąć medalionu Szkoły Wilka oraz czerwonych śladów pazurów, które natychmiast przyciągają uwagę.
Entuzjaści serii nie pozostali obojętni. Limitowane pady rozeszły się błyskawicznie, a sklep Microsoftu odnotował całkowite wyprzedanie zapasów niemal natychmiast po premierze. To tylko podgrzało atmosferę wokół jubileuszu, który już teraz przynosi fanom kolejne niespodzianki i wspomnienia związane z premierą legendarnego RPGa. Choć oficjalna cena wersji podstawowej wynosiła 350 zł, a edycji Elite 720, na rynku wtórnym sytuacja szybko się skomplikowała. Brak możliwości zakupu nowych egzemplarzy sprawił, że kontrolery zaczęły pojawiać się na aukcjach internetowych takich jak eBay w astronomicznych cenach. W niektórych przypadkach cena wystrzeliła nawet dwukrotnie powyżej wartości detalicznej. Choć nie brakuje ofert nieco mniej wygórowanych, dla wielu graczy zapłacenie takiej kwoty za akcesorium pozostaje nie do przyjęcia. Zwłaszcza w sytuacji, gdy nie wiadomo, czy Microsoft zdecyduje się na wznowienie produkcji. Osoby, które nie zdołały zdobyć limitowanego pada, mają obecnie dwie opcje. Cierpliwie czekać na ewentualne dostawy lub sięgnąć głęboko do portfela, decydując się na zakup od pośredników. Choć nie ma oficjalnego potwierdzenia o kolejnym rzucie urządzeń do sprzedaży, niektórzy obserwatorzy rynku sugerują, że Microsoft może wypuszczać pady partiami. To oznacza, że fani powinni trzymać rękę na pulsie i regularnie monitorować sklep producenta. Wraz z premierą Tainted Grail: The Fall of Avalon pojawiły się pierwsze recenzje, które wskazują na bardzo udany debiut. Produkcja od polskiego studia zbiera pozytywne opinie i już teraz jest porównywana do kultowych tytułów takich jak Skyrim czy Oblivion. Redakcja DualShockers wystawiła grze ocenę 8 na 10, wskazując na ogromną swobodę w eksploracji i głęboko przemyślany system walki, który daje graczowi wyraźne poczucie siły przy każdym ciosie. Twórcy otrzymują uznanie za umiejętne połączenie klimatu fantasy z intensywną akcją, która trzyma w napięciu od pierwszych minut. Nie tylko DualShockers wyraził entuzjazm, także inne media branżowe nie szczędzą pochwał. The Games Machine i Spazio Games przyznały solidne 8,5, a GameRant i Gamers RD oceniły projekt odpowiednio na 8 i 7,8. Najniższą notą wśród recenzentów może pochwalić się Critical Hits, jednak ich 7,5 to wciąż wynik powyżej przeciętnej. Wspólnym mianownikiem tych recenzji są pozytywne wrażenia z immersyjnej narracji oraz bogatego świata gry. Oczywiście zalecam brać poprawkę na te wszystkie recenzje, bo chyba doskonale wszyscy wiemy, w jakiej kondycji jest, że to tak ujmę, sfera recenzencka w branży gier. Wersja 1.0 gry przynosi nie tylko poprawki i usprawnienia, ale także nowe funkcje, które zwiększają immersję. Największą nowością jest możliwość zabawy z perspektywy trzeciej osoby, choć twórcy nadal rekomendują klasyczne ujęcie FPP. Rozgrywka przewidziana jest na około 70 godzin, a gracze mogą zwiedzać trzy potężne regiony pełne tajemnic i nieoczywistych decyzji. Co ciekawe, scenariusz gry zawiera setki potencjalnych zakończeń, co czyni każdy przebieg unikalnym i sprawia, że tytuł ma ogromny potencjał do wielokrotnego przechodzenia.
Warto podkreślić, że jeszcze przed oficjalnym debiutem na PC i konsolach gra zdobywała pochwały od społeczności Steam. Już w fazie Early Access gracze wystawili jej średnią ocenę na poziomie 86%, co stanowi solidny fundament pod sukces wersji finalnej. Dla niezdecydowanych Valve udostępnia również darmowe demo, dzięki któremu każdy może samodzielnie sprawdzić, czy świat Avalonu wciągnie go równie mocno, co pierwszych recenzentów. Wszystko wskazuje na to, że mamy do czynienia z naprawdę solidnym RPG-iem i to autorstwa polskiego zespołu. Zbliża się jedna z najbardziej wyczekiwanych dat w kalendarzu każdego fana marki PlayStation. Według najnowszych przecieków tegoroczna edycja corocznego wydarzenia promocyjnego Days of Play rozpocznie się już w środę 28 maja i potrwa do 11 czerwca. To dwutygodniowe święto dla graczy ma objąć szeroki wachlarz atrakcyjnych obniżek cen na sprzęt i akcesoria z rodziny PS5, a oferty pojawią się zarówno w oficjalnym sklepie PlayStation Direct, jak i u partnerów detalicznych takich jak Fnac, Amazon czy Micromania. Jedną z największych niespodzianek mają być spektakularne rabaty na konsolę PS5 Slim. Zarówno wersja standard, jak i edycja digital mają zostać przecenione aż o 100 euro, to najwyższa obniżka od momentu premiery tych modeli. Dla porównania, podczas Black Friday w tamtym roku gracze mogli liczyć jedynie na zniżkę wynoszącą 75 euro. Nowa oferta ma więc szansę przyciągnąć uwagę zarówno nowych użytkowników, jak i tych, którzy planują upgrade swojego sprzętu. Niemniej interesującą wiadomością jest pojawienie się pierwszej oficjalnej przeceny konsoli PS5 Pro. Od czasu swojej premiery w listopadzie tamtego roku nie była objęta żadną promocją. Days of Play ma to zmienić, oferując rabat w wysokości 50 euro. To ważny sygnał, że Sony zaczyna aktywnie wspierać sprzedaż swojej najmocniejszej jednostki, co może wpłynąć na dynamikę rynku konsol w nadchodzących miesiącach. Na liście planowanych zniżek znajdą się również przeceny na akcesoria, w tym gogle PSVR 2 oraz kontrolery DualSense, których cena ma wynosić 55 euro. Wydarzenie to stanowi także doskonałą okazję do odnowienia subskrypcji PS Plus. Rabaty na plany abonamentowe mogą sięgać nawet 30%. Oficjalna zapowiedź pełnej oferty promocyjnej spodziewana jest na wtorek 27 maja, czyli na dzień przed rozpoczęciem kampanii.